Dzień dobry Państwu, zapraszam Państwa na kolejną rozmowę w ramach projektu Bezpieczna Sieć. A moim i Państwa gościem jest starszy aspirant Jerzy Osoliński. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Panią, witam Państwa serdecznie.
Panie aspirancie, dlaczego młodzież zbyt łatwo ulega pokusom w internecie?
Dlatego, że miejmy to na uwadze, że my wyrastaliśmy w innych czasach. Młodzież tak naprawdę wzrasta w tym internecie i dla młodych ludzi świat wirtualny jest czasami tożsamy ze, ze światem realnym. My tak naprawdę, mając już lat kilkanaście, będąc nastolatkami, czy też będąc osobami dorosłymi, uczyliśmy się tego internetu. Uczymy się cały czas tak naprawdę. Dla ludzi młodych jest to naturalne środowisko funkcjonowania. Pamiętajmy, że młodzi ludzie, gdyby ich tak naprawdę zapytać, ilu mają znajomych w internecie, ilu mają w realu, na pewno nie wiedzieliby tego pierwszego, niemniej jednak na pewno byłoby to dużo więcej osób niż tych kolegów, koleżanek, które spotykają na co dzień. Młodzi ludzie w internecie załatwiają dzisiaj wszystko. Również my. Pamiętajmy, że jest to duże utrudnienie, jest to duża skarbnica wiedzy, jest to duże ułatwienie, ale też masa zagrożeń. I o tych zagrożeniach właśnie my, jako policja, mówimy, o tych zagrożeniach mówi projekt, w którym uczestniczymy. I uczestnicząc, żyjąc, funkcjonując w tej sieci, musimy być świadomi plusów, ale również tych minusów. Młodzież myśli bardzo bezkrytycznie niejednokrotnie. Jest błędnie przekonana o swojej anonimowości, o bezkarności, a pamiętajmy, że w sieci nie jesteśmy anonimowi. Jeżeli organy ścigania, w tym policja, podejmuje jakieś czynności procesowe, kiedy mamy zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa w sieci, wówczas mamy narzędzia, które w wielu przypadkach pozwalają nam na zidentyfikowanie sprawcy, ustalenie osoby, która łamie prawo w internecie. Pamiętajmy, że skutki łamania prawa w sieci są takie same jak w realu. O tym mówią te same przepisy, są pewne przepisy, które dotyczą tylko i wyłącznie działań w internecie, ale jeżeli ktoś kieruje do drugiej osoby groźby, jeżeli znęca się nad tą osobą, jeżeli tą osobę zniesławia, pomawia, to czy do tego dochodzi w realu, czy dochodzi w internecie, skutki prawne mogą być takie same. I pamiętajmy również o tym, o czym mówimy młodzieży praktycznie na każdym spotkaniu, że nieznajomość prawa tak naprawdę szkodzi. Że tłumaczenie się, że ja nie wiedziałam, czy nie wiedziałem czegoś w tym wieku, kiedy już młodzież wchodzi w okres odpowiedzialności prawnej, czyli jest to trzynaście lat lub więcej, To już nie jest tłumaczenie niestety i wiąże się z odpowiedzialnością przed sądem rodzinnym, a już po ukończeniu siedemnastego roku życia, jeżeli mówimy o przestępstwach, o wykroczeniach, to już niestety są sądy karne, bo w tym wieku już młodzi ludzie odpadają jak osoby, jak osoby dorosłe.
A jakie zagrożenia większe lub mniejsze czyhają na młodzież w internecie?
No to przede wszystkim wszechobecna mowa nienawiści, hejt, czyli bezkrytyczne krytykowanie innych, poniżanie, ośmieszanie z uwagi na pewne często niezawinione bądź niezależne od nas cechy. Narodowość, wyznanie, pochodzenie, często wygląd, często status społeczny. Dalej cyberprzemoc, prawda, czyli wszystkie formy przemocy psychicznej, z którymi spotykamy się w sieci. Poniżanie, ośmieszanie, wyzywanie. Nie mamy, to trzeba sobie jasno powiedzieć, skodyfikowanego takiego przestępstwa, jednego przepisu, który określałby, mówiłby o konsekwencjach, jakie spotykają sprawców cyberprzemocy. Jest to szereg zachowań, szereg czynów, które wypełniają bądź też nie wypełniają znamiona pewnych przestępstw czy wykroczeń. I z tych artykułów właśnie są sprawcy ścigani. Niemniej jednak w przypadku młodzieży, osób młodych, pamiętajmy, że jak osoby nieletnie w świetle ustawy o wspieraniu i resocjalizacji nieletnich mogą już odpowiadać za tak zwane przejawy demoralizacji, czyli zachowania niezgodne z normami, zachowania, które dopuszczają się nagminnie, które się powtarzają i tutaj również mogą ich spotkać konsekwencje ze strony sądu rodzinnego.
Panie aspirancie, mam jeszcze pytanie o konsekwencje, jakie wynikają z łamania prawa w internecie.
Jest to cały szereg kar, które określają przepisy kodeksu karnego chociażby. To są kary bardzo poważne, niejednokrotnie kary pozbawienia wolności, kiedy na przykład mówimy o przestępstwach przeciwko seksualności. Jeżeli chodzi o dzieci i młodzież, no to szereg środków wychowawczych, poprawczych, które, o których mówi ustawa o wspieraniu resocjalizacji, resocjalizacji nieletnich. I tutaj w świetle nowych przepisów niedawno, przepisów, które niedawno weszły w życie, możemy podejmować my jako policja pewne środki polegające na pouczeniu, upomnieniu. Również dyrektorzy szkół dostali nowe narzędzie. I jeżeli uważają to za skuteczne, mogą tutaj podjąć pewne czynności na terenie placówki szkoły, na placówki oświatowej za zgodą rodziców, czy też samego nieletniego. Kiedy są to czyny poważniejsze, kiedy są to przestępstwa ścigane z urzędu, to już nie możemy takich środków łagodnych zastosować. Wówczas sąd rodzinny może zastosować szereg środków takich jak nadzór kuratora społecznego, może skierować do placówki odpowiedniej, do środka wychowawczego. No i najpoważniejszym tutaj jest zakład poprawczy.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję również, dziękuję Państwu.
Szanowni Państwo, moim Państwa gościem był starszy aspirant Jerzy Osoliński, a nasza rozmowa odbyła się w ramach projektu Bezpieczna Sieć.